Jaki serwis! Wow, to żeśmy weszli tutaj, kurde, z grubym ogniem. No dobra. No to nawet nie zdążyłem cokolwiek powiedzieć, a więc jesteśmy na kolejnym meczu eliminacyjnym 107 turnieju ROSENHOF darek Cup. Mecz pomiędzy Klaudią Witas, właśnie tutaj o, na pierwszym planie, tu idzie z Bolesławca, a gra przeciwko Michałowi Bieżuńskiemu z Zgorzelca. Spytamy zaraz Klaudię, jaki wynik jest. Jaki wynik, Klaudia? 3-0 dla? Dla Michała. Okej. <laughs> Okej, przeciwnik tam jest. No i 3-0 Michał prowadzi. No tak trochę, no niespodzianka powiem, no nie wiem. Tym bardziej, że ostatni na przykład mecz, kiedy grali, to Klaudia wygrała, no. Okej, ale mecz się jeszcze nie zakończył. Wow. Furczy ta piła. Ładna wymiana mamy od razu. O, drobne kroczki. Ładnie to było. Szkoda. No, zobaczymy. Chyba zepsuł. To nie widziałem, ale prawdopodobnie chyba tak. Wstrzymujesz rękę, czyli na pewno zepsuł. No więc szykuje się rewanż. Czyli po ostatnim zwycięstwie Klaudii wygląda na razie na udany rewanż Michała, ale to jeszcze nie mówmy hop i tak dalej. 3-0 to jeszcze wszystko się może zdarzyć. No proszę. 3-1 to będzie taki kontaktowy gem, to zawsze dobrze robi samopoczuciu, psychice, wiarę w siebie.